Są nad nami codziennie, kreślą na niebie białe linie, które powoli rozszerzają się, tworząc czasami mleczną zasłonę. Jeśli wierzyć internetowym komentarzom, jest spora grupa ludzi, dla których te białe kreski na niebie to wyrok, to dowód na globalny spisek. Według nich nie są to zwykłe spaliny, ale precyzyjnie rozpylana trucizna, aluminium, bar, wirusy, a może środki kontroli umysłu.
NUTLOVE Croissant od All Nutrition, truskawkowy bez dodanego cukru, idealny na chwilę przyjemności.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na IKE oraz IKZE i pozwól swoim pieniądzom pracować w XTB.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Czym jest patriotyzm w dzisiejszych czasach? Zastanawiają się generał Rajmund Andrzejczak i Sławomir Dębski. Zamów na magazyn.zero.pl i czytaj teksty najlepszych autorów.
Mowa oczywiście o chemtrails, czyli o smugach chemicznych, jednej z najbardziej absurdalnych, a jednocześnie być może najtrwalszych teorii spiskowych, która od lat chyba gdzieś 90. nie daje o sobie zapomnieć. Dlaczego miliony ludzi na świecie wierzą, że rządy i linie lotnicze chcą ich otruć? Jak to możliwe, że w spisek zaangażowane są tysiące pilotów, mechaników i kontrolerów lotów i nikt do tej pory nie puścił pary z ust? I wreszcie, co tak naprawdę dzieje się tam w górze, kiedy silnik odrzutowy spotyka się z lodowatym powietrzem? Zacznijmy od podstaw, czyli od tego, co czasami widzimy za lecącym samolotem. Zanim wyjaśnimy fizykę, zajrzyjmy, skąd w ogóle wziął się pomysł o rozpylaniu czegokolwiek. Jest rok 1996. Siły powietrzne USA publikują raport w skrócie mówiący o tym, czy tak, to wojskowi zastanawiają się w tym raporcie, czy w przyszłości da się wpływać na pogodę, żeby zyskać przewagę na polu walki. W tym raporcie pojawiają się pewne określenia związane no właśnie z rozpylaniem w powietrzu przez samoloty jakichś środków chemicznych. To były teoretyczne rozważania, bardziej science fiction pisane przez strategów, ale dla rodzącego się wtedy internetu to był zapalnik. Mamy ich, przyznali się. Teoria chemitrails zakłada, że do paliwa lotniczego dodawane są tajne substancje, albo że samoloty Mają zamontowane specjalne dysze do rozpylania aerozoli. Po co? No tu wersje się różnią w zależności od tego, kogo zapytacie. Jedni twierdzą, że chodzi o depopulację, powolne podtruwanie ludzkości. Inni, że to geoinżynieria mająca walczyć z globalnym ociepleniem poprzez odbijanie promieni słonecznych. Jeszcze inni wierzą w sterowanie naszymi umysłami, wywoływanie chorób albo modyfikowanie nawet DNA. Wszystko to brzmi groźnie, no i nie ma sensu. No właśnie, wróćmy jednak do tej fizyki. Czym jest ta biała kreska za samolotem? To tak zwana smuga kondensacyjna. W silniku odrzutowym spalamy naftę lotniczą. Produktem spalania jest głównie dwutlenek węgla i woda, bardzo dużo wody, w postaci pary. Ta para wylatuje z silnika, który jest rozgrzany do kilkuset stopni Celsjusza i trafia wprost do atmosfery na wysokości czasami 10-11 km. Jakie tam panują warunki? Jest potwornie zimno, minus 40, minus 50 stopni, a czasem nawet jeszcze mniej. Do tego ciśnienie bardzo niskie. Co się dzieje, gdy gorąca para wodna trafia do zamrażarki? Natychmiast zamienia się w kryształki lodu. Resublimuje. To, co widzicie, te białe smugi, to są sztuczne chmury typu cirrus. To miliony drobinek lodu. Dokładnie ten sam proces zachodzi, kiedy w mroźny dzień wypuszczacie powietrze z ust. Widzicie obłoczek skroplonej wody, obłoczek skroplonej pary. W waszym oddechu jest wilgoć, a na zewnątrz jest zimno. Proste. No dobrze, panie Rożek, powie sceptyk, ale dlaczego niektóre smugi znikają po minucie, a inne wiszą pół dnia i rozlewają się na całe niebo? Tak jest, to jest, moi drodzy, kluczowy punkt, na którym wykładają się zwolennicy spisków. Odpowiedzią jest wilgotność powietrza. Tam na górze w atmosferze warunki nie są stałe, to dynamiczny system. Czasami powietrze jest bardzo suche. Wtedy kryształki lodu, które wyleciały z silnika, tak skrótowo mówiąc, szybko sublimują, zamieniają się z powrotem w parę, a para jest gazem, czyli jest niewidoczna. Smuga jest krótka i znika tuż za samolotem. Ale czasami samolot przelatuje przez strefę, gdzie wilgotność jest bardzo wysoka, bliska nasycenia. Wtedy te kryształki lodu nie tylko nie znikają, lecz wręcz kradną wilgoć z otoczenia, powiększają się, zbijają się w większe grupy i taka smuga może wisieć godzinami, a wiatry na tych wysokościach mogą ją rozciągać na szerokie pasma, które w końcu czasami nawet mogą zasłaniać słońce. To już nie tylko fizyka czy chemia, to meteorologia. Czy zauważyliście, że czasem na niebie widzicie dwa samoloty lecące pozornie blisko siebie? Jeden zostawia długą smugę, a drugi prawie żadnej? Dla spiskowców to dowód. Patrzcie, ten rozpyla, a tamten to zwykły rejsowy. No błąd. Z Ziemi wydaje nam się, że lecą obok siebie. W rzeczywistości mogą być oddalone w pionie o kilometr, dwa, a nawet więcej. A na różnych wysokościach panują różne warunki wilgotności, temperatury, ciśnienia. Jeden leci w suchym powietrzu, drugi w wilgotnym.
Jest jeszcze jeden argument. Kiedyś tego nie było. I tu muszę Wam przyznać rację. Kiedyś smug było mniej, a jeszcze wcześniej nie było ich wcale. Ale to nie dlatego, że zaczęto nas truć, tylko dlatego, że latamy jak szaleni. Ruch lotniczy rośnie wykładniczo. Niebo nad Europą czy Stanami Zjednoczonymi to autostrada. Więcej samolotów to więcej smug. Co więcej, zmieniły się też silniki. Współczesne silniki turbowentylatorowe są znacznie wydajniejsze, ale też zimniejsze na wylocie i wyrzucają spaliny o innej charakterystyce niż stare silniki turboodrzutowe z lat 60. Paradoksalnie nowocześniejsze, czystsze silniki sprzyjają tworzeniu się trwalszych smug kondensacyjnych. Gdy zajrzymy w historię lotnictwa jeszcze wcześniej, w czasy, w których nie było w ogóle silników odrzutowych i samoloty generalnie latały niżej, a charakterystyka ich spalin była zupełnie inna, no to wtedy smug nie było wcale. Ale zostawmy na chwilę fizykę, zastanówmy się nad logistyką takiego przedsięwzięcia. Wyobraźcie sobie, że chcecie otruć ludzkość albo zmienić klimat, rozpylając coś z samolotów pasażerskich. Co ma w tym scenariuszu kluczowe znaczenie? Po pierwsze, waga. Samolot pasażerski, taki powiedzmy Boeing 737 czy Airbus A320, ma ściśle wyliczony udźwig. Każdy kilogram paliwa, każdy pasażer, każdy bagaż jest liczony. Jeśli chcielibyście załadować tam tony chemikaliów, musielibyście wyrzucić pasażerów. A przecież te samoloty latają pełne. Gdzie są te zbiorniki? W skrzydłach? Tam jest paliwo. W luku bagażowym? Tam są wasze walizki. Po drugie, infrastruktura. Mówimy o milionach lotów rocznie. Do tego potrzeba by tysięcy cystern na lotniskach, innej infrastruktury do tankowania chemii czy tego powiedzmy paliwa. Po trzecie, ludzie. W ten spisek musieliby być zaangażowani piloci, załogi pokładowe, mechanicy serwisujący te instalacje, pracownicy rafinerii produkującej te mikstury, logistycy, urzędnicy. Mówimy o setkach tysięcy, jeśli nie o milionach osób na całym świecie. I co? Wszyscy milczą? W dobie, kiedy ludzie wrzucają do sieci zdjęcia swojego śniadania, nikt nie wrzucił zdjęcia tajnego przełącznika do rozpylania trucizny w kokpicie? Nikt z mechaników anonimowo nie doniósł, że montuje dziwne dysze? W historii ludzkości żaden spisek wymagający udziału więcej niż kilku osób nie utrzymał się w tajemnicy przez dłuższy czas. A tu mówimy o operacji trwającej rzekomo dekady na skalę globalną. I wreszcie, może najmocniejszy, najbardziej logiczny argument przeciwko Tym trującym smugom. Kto te opryski miałby zlecać? Kto miałby truć? Jeśli oni, ci mityczni władcy świata, elity, miliarderzy, rozpylają truciznę w powietrzu, to sami też nią przecież oddychają. Ich rodziny też, ich dzieci też. Powietrze nie zna granic. Wiatr nie omija dzielnic willowych czy dzielnic, w których mieszkają bogaci. To nie jest woda, którą można sobie sprowadzić z Fidżi w butelce. Wszyscy oddychamy tym samym powietrzem. Trucie powietrza, którym się samemu oddycha, to najgłupszy plan zbrodni doskonałej, jaki mogę sobie wyobrazić. No dobrze, ale skąd w takim razie biorą się te wszystkie filmy w internecie, te zdjęcia beczek w samolotach? To jest klasyczna manipulacja i da się ją dość łatwo wytłumaczyć. W internecie krążą zdjęcia wnętrz samolotów wypełnionych wielkimi zbiornikami z cieczą, z podpisem, no właśnie, że w ten sposób rozpyla się chemikalia nad naszymi głowami. Co to jest naprawdę? To są samoloty testowe. Kiedy produkuje się nowy model, kiedy wprowadza się jakąś modyfikację do już istniejącego modelu, trzeba taki samolot od nowa certyfikować. Trzeba sprawdzić, jak zachowuje się przy różnym rozłożeniu ciężaru. Nie sadza się tam ludzi, tylko montuje zbiorniki z wodą, które można przepompowywać w trakcie lotu z przodu na tył albo z lewej na prawą po to, żeby zmieniać środek ciężkości i sprawdzać tym samym, jak zachowuje się samolot w takich warunkach, takich dynamicznych warunkach w powietrzu. To standardowa procedura inżynieryjna, ale dla laika wygląda jak instalacja do zagłady ludzkości. Czy to znaczy, że człowiek w ogóle nie majstruje, czy nie chce majstrować przy pogodzie? Oczywiście, że majstruje i to jest ten moment, gdzie w każdej teorii spiskowej leży ziarnko prawdy, które potem rośnie do rozmiarów gigantycznej sekwoi albo bzdury. Istnieje coś takiego jak cloud seeding, zasiewanie chmur. Robili to Chińczycy przed olimpiadami, robili to Amerykanie w Wietnamie, robi się to w rolnictwie, żeby wywołać deszcz lub rozbić chmury gradowe. Używa się do tego jodku srebra, ale to działania lokalne, a nawet lokalnie nie zawsze zakańcza się to sukcesem. To zaangażowane są zwykle małe samoloty latające nad konkretną chmurą albo wlatujące w konkretną chmurę, a nie Boeingi rejsowe kreślące pasy nad całym kontynentem. Naukowcy badają też teoretyczne możliwości geoinżynierii słonecznej, rozpylania w stratosferze aerozoli siarkowych, które miałyby ochładzać Ziemię, naśladując wybuch wulkanu. Ale po pierwsze, to na razie tylko koncepcja i modele komputerowe. Po drugie, gdybyśmy to zrobili, niebo zrobiłoby się białawe, ale nie w paski. Aerozol musiałby być rozprowadzany równomiernie w stratosferze, znacznie wyżej niż latają samoloty pasażerskie. Dlaczego więc ta teoria jest tak popularna?
Bo jest prosta, daje oczywistego wroga, wyjaśnia, dlaczego czujemy się źle, dlaczego pogoda szaleje, a szaleje przez zmiany klimatu, a nie opryski, dlaczego chorujemy. To mechanizm obronny. Łatwiej uwierzyć, że ktoś nami steruje, niż zaakceptować, że świat jest, czy bywa, chaotyczny, a klimat zmienia się przez nasze codzienne spalanie węgla czy ropy. W badaniach próbek gleby i wody, na które powołują się czasami zwolennicy chemtrails, często wskazuje się na podwyższony poziom aluminium czy baru. I znowu, to manipulacja. Aluminium to jest trzeci najczęściej występujący pierwiastek w skorupie ziemskiej. Jest go wszędzie pełno, w pyle, w ziemi, w glebie. Znalezienie aluminium w próbce ziemi to jak znalezienie słonej wody w morzu. Żadna sensacja. Co więcej, gdyby te metale były rozpylane w takich ilościach, widzielibyśmy to w monitoringu jakości powietrza. Mamy tysiące stacji pomiarowych na całym świecie. Nie wykrywają one nagłych skoków stężenia baru na przykład po przelocie samolotu Lufthansa. Podsumowując, chemtrails to mit, to legenda miejska ery cyfrowej. Nie ma żadnych dowodów na istnienie globalnych programów opryskiwania. Nie ma instalacji, nie ma logistyki, a fizyka atmosfery doskonale wyjaśnia powstawanie i utrzymywanie się smug kondensacyjnych. Patrzcie w niebo z zachwytem, a nie ze strachem. Te białe kreski to dowód na to, że potrafimy budować maszyny, które niosą setki ludzi bezpiecznie na duże odległości, na przykład przez ocean. To triumf inżynierii, a nie dowód zbrodni. A jeśli naprawdę martwicie się o to, co wdychacie, to spójrzcie raczej na rury wydechowe starych diesli na ulicach, czy kominy, czasami własne, a czasami sąsiadów palących śmieciami. Tam jest prawdziwa trucizna i to my sami sobie to robimy, bez żadnego tajnego spisku. Dziękuję za uwagę. A jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o prawdziwych zjawiskach w atmosferze, zajrzyjcie do linku w opisie. Do zobaczenia.
NUTLOVE Croissant od All Nutrition, truskawkowy bez dodanego cukru, idealny na chwilę przyjemności.
Myślisz o dodatkowej emeryturze? Wykorzystaj swój limit wpłat na IKE oraz IKZE i pozwól swoim pieniądzom pracować w XTB.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. Czym jest patriotyzm w dzisiejszych czasach? Zastanawiają się generał Rajmund Andrzejczak i Sławomir Dębski. Zamów na magazyn.zero.pl i czytaj teksty najlepszych autorów. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.